Dobry wieczór Państwu. Kolejny czwartek i kolejne spotkanie z dramatem. Dzisiaj Pan Jowialski, czteroaktowa komedia mistrza tego gatunku Aleksandra Fredry. Sztuka powstała w tysiąc osiemset trzydziestym drugim roku, a właściwie została wystawiona w tysiąc osiemset trzydziestym drugim roku. I trzeba tutaj dodać, że jest to chyba najczęściej wystawiana sztuka Aleksandra Fredry na deskach Teatru Polskiego. Akcja rozgrywa się w latach dwudziestych dziewiętnastego wieku na dworze państwa Jowialskich, które reprezentuje anachroniczną staropolską szlachtę. Oświeceniowo wygląda to w ten sposób, że są chyba bardzo powierzchowni w tej idei. Za chwilę przed Państwem akt pierwszy, scena siódma, a zobaczymy i usłyszymy Jacka Paruszyńskiego, Iwonę Lach, Jacka Grondowego i Katarzynę Trzeszczkowską. Życzę Państwu ciekawego wieczoru i zachęcam tym fragmentem do przeczytania całej lektury.
Co się odwlecze, to nie uciecze.
U jegomości zawsze jeszcze figle w głowie.
O, nie uciecze, ręczę jej mości i stary odmłodnieje, gdy sobie podleje.
A co też to jegomość wygaduje? Mój miły Boże, a gdzie też to myśleć o tym?
W starym piecu diabeł pali, jak mówi przysłowie.
Oj, figle, figle.
A dzień dobry, panie Janie. Jak się masz, Helusiu? Co słychać nowego?
Nic, kochany dziaduniu.
O nic, a to zbytku nie ma.
Radziliśmy trochę.
O, gdy szukasz rady, strzeż się zdrady.
Między mną a ojcem tego lękać się nie można.
O, zapewne, zapewne, ale przeto przysłowie dobre. I o czemże była rada?
O tym, czy ma iść za Janusza, czy nie iść.
Na czemże stanęło? Bo koniec dzieło chwali.
Jeszcze na niczym. Podobno, wszak prawda?
Na niczym.
Nie dość jeszcze zna, jak powiada, swojego czciciela.
Zjesz beczkę soli, nim poznasz do woli.
Właśnie dlatego waham się jeszcze. I prosiłam o trzy dni do namyślenia się. A jeżeli dziadunio dobrodziej będzie łaskaw, to mi jeszcze na tydzień zezwoli.
No ja nie mam nic przeciwko temu, ale nadto długo nie przewlekaj, moja panno, bo to czas płaci, czas traci.
Wiem ja to dobrze.
A jeżeli się oglądasz na to, że jaki może lepszy trafi się zalotnik, rzecz niepewna, lepszy wróbel w garści niż kanarek na powietrzu.
Ja też zupełnie pana Janusza nie odprawiam. O zwłokę tylko proszę.
Jak czasem przebieranie na złe wychodzi, nauczy mała bajeczka o osiołku. Znacie ją.
Znamy.
My.
Znamy.
No więc posłuchajcie. Osiołkowi w żłoby dano, w jeden owies, w drugi siano. Uchem strzyże, głową kręci i to pachnie, i to nęci. Od któregoż teraz zacznie, aby sobie podjeść smacznie? Trudny wybór, trudna zgoda. Chwyci siano, owsa szkoda. Chwyci owies, żal mu siana. I tak stoi aż do rana, a od rana do wieczora, aż nareszcie przyszła pora, że oślina pośród jadła z głodu padła.
Bodaj jegomości, a co też to zawsze uśmiać się trzeba. O, dla Boga! Oj, figle, figle.
Jednak, kochany dziaduniu dobrodzieju, lepiej nie mieć męża, jak mieć niedobrego.
O, to niedowiedzione. Lepszy ryc niż nic.
Nie chciałabym matki obrażać. A i o moję spokojność, o moje szczęście idzie mi także niemało.
O, między młotem a kowadłem.
Może też i matka...
Nie będzie tak uparta? O, tak. Im kot starszy, tym ogon twardszy.
Mogę zatem mieć nadzieję, że dziadunio dobrodziej będziesz mnie bronił przeciw niecierpliwej natarczywości pana Janusza.